Wow, czy to mój nowy dom? O, i mam sąsiadów. Cześć, nazywam się Jess. Uwielbiam wszystko, co różowe. O, a to moja sąsiadka. Cześć wszystkim, nazywam się Tiffany. Uwielbiam rock. Rock, rock, rock. A to moja sąsiadka. Marzę o pięknym różowym domu. Nawet wiem, czego mi do tego potrzeba. Hej, co ty robisz? O czym tak myślisz? Zamierzam zrobić dom swoich marzeń i nikt mi w tym nie przeszkodzi. Zaczniemy od malowania domu. Bierzemy różową farbę. Polewamy dom. Świetnie. Kolor jest po prostu magiczny. Ale pięknie. Domek jest cały różowy. Tiffany, a ty co będziesz robić? A ja pomaluję swój dom na fioletowo. Będziemy strzelać farbą z mojego pistoletu. Cały domek będzie fioletowy. Idealnie. A dach będzie czarny. Opalimy go palnikiem. Doskonale. Hmm, co ta Jess wymyśliła? Zawieźcie to do mnie na podwórko. Tak, dziękuję. To metalowy zbiornik. Trzeba go okleić ceglastą folią. A teraz mój pomocnik sam wytnie okno. To przypomina prawdziwą wieżę zamku księżniczki. Trzeba jeszcze zrobić dach i udekorować mój domek. Ale super! Wszystko zrobiłem, Jess. I jak? Jestem zachwycona. To jest dokładnie to, czego chciałam. Poważnie, ja też tak potrafię. Będę miała swoje wieże. Wyglądają fajniej niż jej różowe wieże. A teraz weźmiemy czarny papier i nożyczki. Wytniemy z papieru piękne wzory. Przykleimy je na dom za pomocą gumy do żucia. Doskonale. Jeszcze tutaj. I tutaj. Ale super. Teraz bierzemy szablon serca. Zrobię takie serce z folii. Kładziemy folię na wierzch, a teraz malujemy. Kontur będzie czarny, a w środku zrobimy wszystko kolorowe. Ale super mi wychodzi. To serce wygląda naprawdę świetnie.
Tak, dobrze. Jeszcze trochę koloru. Doskonale. Jeszcze trochę niebieskiego. I przyklejamy serce na domek. Cudownie! Ej, co to za hałas? Mój pomocnik postanowił zrobić dla mojego domku piękny ganek. Jaki uroczy! Jestem zachwycona! Mój domek wygląda jak w moich snach. A, jak boli! Uderzyłem się młotkiem! Strasznie boli! Co robić? Obserwowanie cierpienia innych jest mega zabawne. Hmm, a co ja mogę tu jeszcze zrobić? Wymyśliłam. Przytwierdzimy do mojego ganku słupki. Tak, doskonale. Dobrze. I zrobimy daszek. Zamontujemy też czarny płot. I na takim ganku mogę urządzać grilla. Usmażymy se parę kotletów na burgera. Mmm, ale zapach. Powiesimy tu pączka. A co tak pachnie? Wow, Tiffany smaży coś pysznego. A ja jestem taka głodna. Co by tu zjeść? Wiem, zrobię sobie watę cukrową. Mam tu specjalny aparat. Spróbujmy. Tak, świetnie. Gotowa. Wygląda super, ale dobra. Właśnie przypomniałam sobie, że domek moich marzeń ma chmurki. Właśnie ich tu brakowało. Postawimy chmurki o tutaj. I położymy jeszcze tęczową ścieżkę. O tak! O rany, Jess. Twój domek to prawdziwy dom marzeń. Jestem zachwycona. A co zrobiła Tiffany? O, postanowiła wyłożyć ścieżkę do swojego domku czarnym węglem. Ciekawe rozwiązanie. Poustawiała nawet świeczki, żeby na pewno nikt się nie zgubił. I parę nagrobków. Dziewczyny, wasze domki na zewnątrz są już gotowe. Obie poradziłyście sobie doskonale. Teraz zajmiemy się wnętrzem domku. W moim pokoju jest naprawdę pusto. Powiesimy tu girlandy. Tak, świetnie. I piękne firaneczki. Cudownie. Co jeszcze? O, zrobię parę fotek.
Jaka ja jestem piękna! Wspaniale! Teraz gotowymi zdjęciami okleimy firanki. Tak, doskonale! To wygląda naprawdę świetnie! Co może być piękniejsze ode mnie? O, wiem, co jeszcze zrobię. Bierzemy farbę i pędzelek. Narysujemy na drzwiach piękny obrazek jednorożca. Będzie miał piękny róg i słodkie uszka. Jakie to urocze! Wychodzi mi naprawdę pięknie. Uwielbiam jednorożce. I jak podoba się wam mój jednorożec? Według mnie jest naprawdę słodki. Hmm, a sufit jest całkiem pusty. Udekorujemy go piankowymi rurkami. Są kolorowe i przypominają tęczę. Na ścianach powiesimy miękkie, różowe poduszki. Jak ładnie i romantycznie. Hmm, a co z podłogą? O, dywan. Niech też będzie różowy. I trzeba tu dać dużo zabawek i poduszek. Ale ekstra! Mój domek wygląda wspaniale. Teraz można trochę odpocząć. Ja też postanowiłam urządzić swój pokój. Powiesiłam już girlandy. Na ścianie będzie plakat mojej ulubionej grupy rockowej. Powiesimy jeszcze trochę winyli. Tak, doskonale. Zrobimy stół z opon. Tak, gotowe. Postawimy tu świecznik, damy pająki, dynie. Parę czaszek też nie zaszkodzi. A tutaj będzie pufa. Jak mrocznie i rockowo. Uwielbiam ten pokój. Nie mogę doczekać się imprezy. Potrzebuję ogromnych głośników. Wow, szykuje się głośna impreza. Czy sąsiadka Jess jest na to gotowa? Zagram teraz moje ulubione solo na gitarze. To na pewno obudzi Jess. Co to za hałas? O nie! Co za okropna muzyka! Jak głośno! Zaraz mnie zdmuchnie! To moja szalona sąsiadka Tiffany postanowiła zrobić tu koncert rockowy?
Jess przynajmniej posłucha trochę dobrej muzyki. Nie, wyłącz to! Nie mogę tego słuchać! Zaraz mi uszy zwiędną. Daj mi to! Chcesz grać na gitarze? Masz ukulele. Przynajmniej brzmi przyjemniej. Co to ma być? Nie będę na tym grać. Co ona sobie wyobraża? Jeśli spodobało Ci się nasze wideo, to daj nam lajka i koniecznie subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!